Twoi słudzy, pokłon i pienie, my Twoi słudzy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami i z duchem. <clears throat> Trwamy w naszej radości, że Chrystus jest między nami obecny w sakramencie Eucharystii. Chcemy w szczególny sposób w tym czasie oktawy czcić Chrystusa Eucharystycznego, uczyć się szacunku i miłości do Najświętszego Sakramentu. Chcemy uwielbiać ten Najświętszy Sakrament i równocześnie dziękować Panu Bogu za to, że pozostał między nami obecny w białym chlebie, którego w Komunii Świętej przyjmujemy jako pokarm na życie doczesne, teraźniejsze i życie wieczne. Dlatego trwajmy w tym uwielbieniu Chrystusa. Każda Eucharystia jest uwielbieniem Jego tajemnicy eucharystycznej. To jest wyjątkowy moment, gdzie niebo łączy się z ziemią, a razem z nami modlą się aniołowie, archaniołowie, wszyscy święci. Tworzymy wyjątkowe wydarzenie eucharystyczne i to mocą, mocą Boga. Dlatego skupmy nasze myśli, aby słuchać Bożego Słowa. Rozpalajmy pragnienie w naszych sercach, by karmić się Bożym ciałem. Tę mszę świętą sprawujemy w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz poleca świętej pamięci Józefa Wójcik. Ja polecam świętej pamięci Stanisława Gielasa w dziewiętnastą rocznicę śmierci. A na początku tej świętej Eucharystii jesteśmy świadomi tego, że słabi i grzeszni niejednokrotnie zawodzimy miłość Pana Boga, dlatego skróżmy nasze serca i przepraszajmy kochającego Ojca. Panie, który jesteś drogą prowadzącą do Ojca, zmiłuj się nad nami. Nad nami. Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami. Nad nami. Panie, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego świętego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z, czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Król asyryjski Salmanazar najechał cały kraj. Dotarł do Samarii i oblegał ją przez trzy lata. W dziewiątym roku panowania Ozeasza król asyryjski zdobył Samarię i uprowadził Izraelitów na wygnanie do Asyrii. Osiedlił ich w Halach nad Habor, rzeką Gozanu i w miastach Medii. Stało się tak, bo Izraelici zgrzeszyli przeciwko Panu, Bogu swemu, który ich wyprowadził z Egiptu spod ręki Faraona, króla egipskiego. Czcili oni cudzych bogów i naśladowali obyczaje ludów, które Pan wypędził przed Izraelitami oraz królów izraelskich, których wybrali. Pan jednak ciągle ostrzegał Izraela i Judę przed wszystkich swoich proroków i wszystkich widzących, mówiąc: zawróćcie z waszych dróg grzesznych i przestrzegajcie moich przykazań i postanowień moich, według całego prawa, które nadałem waszym przodkom i które przekazałem wam przez sługi moje proroków. Lecz oni nie słuchali i twardym uczynili swój kark, jak ich przodkowie, którzy nie zawierzali Panu Bogu swojemu. Odrzucili przekazania Jego i przymierze, które zawarł z przodkami, oraz prawa, które im nadał. Wtedy Pan zapłonął gwałtownym gniewem przeciw Izraelitom i odrzucił go sprzed swego oblicza. Pozostało tylko same pokolenie Judy. Oto Słowo Boże.
Usłysz nas, Panie, wspomóż Twą prawicą. Odrzuciłeś nas i złamałeś, Boże, rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś i rozdarłeś ziemię, ulecz jej rozdarcia, albowiem się chwieje. Usłysz nas, Panie, wspomóż Twą prawicą.
Ludowi Twemu zgotowałeś los twardy, napoiłeś nas winem, które moc odbiera. Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś, już nie wychodzisz z naszymi wojskami? Usłysz nas, Panie, wspomóż Twą prawicą. Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podeprze, podepcze naszych nieprzyjaciół. Usłysz nas, Panie, wspomóż Twą prawicą. Alleluja, alleluja, alleluja. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wymierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Oto słowo Pańskie. Krzyż, który jest w centrum zbawienia, przypomina nam, że Jezus zbawił nas nie przez sąd, ale przez miłość przebaczającą. Prośmy o potrzebne łaski z wielką ufnością.
O łaski potrzebne do prowadzenia Kościoła dla papieża. Ciebie prosimy. O prawość sumienia i ducha sprawiedliwości dla sędziów. Ciebie prosimy. O ulgę w cierpieniu dla bliskich nam chorych. Ciebie prosimy. O życie wieczne dla naszych zmarłych. Ciebie prosimy. O ducha sprawiedliwego sądu dla nas samych. Ciebie prosimy.
Panie nasz i Boże, przyjmij nasze prośby, które zanosimy do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego.
Z rąk kapłańskich przyjmij.
Módlcie się, że to dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosi, stał się dla nas chlebem życia. Jesteś Boże teraz i na wieki. Przez to misterium wody i krwi Bosłowany jesteś, Panie Boże Wszechświata, dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino owocem wina duchowe i owoce owoce. Tobie przynosimy, aby stał się nas napojem duchowym. Jesteś Boże teraz i na wieki. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przyjmij ofiarę uwielbienia i przebłagania i spraw, abyśmy oczyszczeni jej mocą mogli Ci ofiarować naszą szczerą miłość przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serca.
Je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. To i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On sam jako prawdziwy i wieczny kapłan, ustanawiając obrzęd wiekuistej ofiary, pierwszy się Tobie oddał w zbawczej ofierze i nam polecił ją składać na swoją pamiątkę. Jego ciało za nas wydane umacnia nas, gdy je spożywamy, a krew za nas wylana obmywa nas, gdy ją pijemy. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów,
Pan zastępów,
pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej.
kości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie.
Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie.
Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogu Rodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami, świętym Janem Pawłem, błogosławionym Władysławem Bukowińskim i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie.
Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Marka, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci Józefa i Stanisława i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego śmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty zesłałeś Ducha Świętego, aby obdarzyć Kościół jednością i pokojem. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie,
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa.
Bądźże pozdrowiony, drzewo żywota. Bądźże pozdrowiony, baranku Boży. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Cię.
Módlmy się.
Panie nasz Boże, Ty nas posiliłeś najświętszym ciałem i krwią Twojego Syna. Prosimy Cię, aby ofiara, którą często składamy, zapewniła nam zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Zaraz udamy się w procesję eucharystyczną, która będzie wyznaniem naszej wiary, ale też właśnie uwielbieniem i oddaniem czci Chrystusowi Eucharystycznemu, którego przed chwilą przyjęliśmy w Komunii Świętej. Po błogosławieństwie, po zakończeniu procesji bardzo proszę, aby kandydaci do bierzmowania pozostali w kościele, bo dziś będzie pierwsza próba liturgiczna właśnie tutaj, w świątyni. A teraz uklęknijmy przed naszym Zbawicielem.
O zbawcza hostio godna czci.